Czwartek, jedenastego kwietnia, to są artyści rynków I Love Trading. Minęła już dwudziesta, a artystami rynków są Maciej Leściorz i Łukasz Wardyn, C M C Markets. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jacek Brzeski, Polsat News. Zaczynamy. No właśnie, będziemy się spotykać w tym gronie lub w podobnym gronie w każdy kolejny czwartek. Dlaczego artyści rynków?
Artyści Rynków jest to seria podcastów, nagrań z traderami, z osobami, które miały istotny wpływ na rynki finansowe. Zostało to pierwotnie nagrane przez australijski oddział C M C Markets. Następnie w związku z tym, że spotkało się to z bardzo dużym odzewem w Australii i w innych krajach anglojęzycznych, postanowiliśmy wydać to w Polsce, również w postaci książki Artyści Rynków, a także stworzyliśmy serię konferencji również zatytułowaną Artyści Rynków. Także mamy już na tyle zbudowaną markę, że teraz chcemy to kontynuować w coczwartkowych spotkaniach.
Będziemy mówili o wydarzeniach na rynku kapitałowym, finansowym, walutowym, giełdowym na świecie, głównie na świecie, ale także w Polsce. No to teraz artystyczne podejście na sam początek do rynku amerykańskiego giełdowego, do Wall Street, do tamtejszych indeksów, na przykład do indeksu S and P pięćset, który jest w okolicach rekordu wszechczasów.
No właśnie, blisko jesteśmy tych rekordów, więc przez ostatnie dwie sesje może, może dużo się nie działo, ale widać, czuć to, czuć to napięcie. E, zaczynają się ścierać inwestorzy, no bo do szczytu brakuje dwa do trzy procent. E, są duże obawy o to, że te akcje amerykańskie już są mocno przewartościowane. E, gdy sprawdzi się na przykład e, cena, cena zysk dla S and P, to w tym momencie jest to szesnaście i pół. No a przed, w dwa tysiące siódmym roku to było bardzo blisko piętnaście przecinek siedem, więc jesteśmy już wyżej niż, niż byliśmy wtedy. No ale w dwutysięcznym, w dwutysięcznym roku te wartości to były nawet dwadzieścia siedem. E, więc oczywiście trudno to porównywać. W dwutysięcznym roku były zupełnie wyższe, e, wyższe wartości stóp procentowych niż teraz. E, no ale fakt faktem, że te, że te wyceny są wysokie. Na rynku obligacji, e, widać, że inwestorzy już boją się recesji. Na rynkach akcji tego nie widać, na rynkach obligacji już to widać. E, jeżeli spojrzymy na, na rentowności właśnie różnych papierów skarbowych, e, to w tym momencie, e, więcej płacą dwuletnie obligacje niż dziesięcioletnie, czyli widać, że inwestorzy boją się recesji, myślą o tym, że, że te stopy w długim terminie będą obniżane.
A jak spojrzymy na wzrosty i spadki na kontraktach terminowych, na pozycje krótkie i długie, to co widzimy?
No, wśród, wśród inwestorów indywidualnych widać, że myślą już o tym, żeby otwierać pozycję, pozycję na spadek. No nie można się dziwić, jednak ten, ten spadek, który był w ubiegłym roku, był bardzo drastyczny, szybko spadliśmy, bardzo dynamicznie i tak samo mamy teraz powrót bardzo mocny. Właściwie bez jakichś mocniejszych korekt, więc nie można się inwestorom dziwić, że, że chcą tak, że chcą tak zagrać. No ale ten cykl koniunkturalny, o którym się mówi, że on jest, że on już bardzo długo trwa, że jesteśmy w ostatniej fazie tego, tego cyklu, tego wzrostu, niekoniecznie, niekoniecznie to, to równie dobrze może być jeszcze rok, dwa, wydłużanie tej osta- ostatniej fazy cyklu koniunkturalnego. Pamiętajmy, że wkrótce pojawią się na horyzoncie wybory w Stanach Zjednoczonych. To zazwyczaj jest dobry rok.
Czy takim barometrem rynku amerykańskiego jest wycena spółek technologicznych, tamtejszych, no, tak zwana spółka FAANG, no, czyli tak naprawdę zbitka kilku: Facebook, Apple, Amazon, Netflix.
Z pewnością te spółki FAANG, czyli właśnie Facebook, Amazon, Netflix, Apple, Google, no jeszcze część tych gigantów technologicznych była taką siłą napędową tej hossy, która no już dziesięć lat na dobrą sprawę trwa. Również spadki, które się pojawiły w, pod koniec ubiegłego roku, też były głównie napędzane przez te spółki, czyli to jest wysoka, spada się bardziej boleśnie i tutaj ten spadek pod koniec roku był dość dotkliwy. Natomiast musimy też w ogóle popatrzeć na rynek tutaj przez pryzmat całości. Jeżeli patrzymy na indeks S and P pięćset i na wycenę również cena zysk, natomiast przez wskaźnik C A P, to jest wskaźnik cena zysk uwzględniający również takie czynniki jak inflacja i uśredniający zyski z ostatnich dziesięciu lat, czyli w przeciwieństwie do standardowego wskaźnika cena do zysk nie jest brany pod uwagę tylko jeden rok, także mamy nieco większą wiarygodność. Jesteśmy w zasadzie już nawet pod koniec roku dwa tysiące osiemnastego roku, byliśmy na poziomach, na których ten wskaźnik był w okolicach końca bańki internetowej, a także w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, w momencie kiedy był krach na rynku. Także no, brzmi to oczywiście dramatycznie, natomiast sytuacja się zdecydowanie zmieniła. No, raz, że te spółki technologiczne tutaj napędzały, ale też hossa, która dziesięć lat trwała, była w dużej mierze napędzana przez banki centralne, przez to, co robił Fed, przez dodruk pieniądza. Tego w poprzednich latach, podczas, podczas poprzednich krachów nie było. Dlatego no, to raczej nie można mówić, że krach jakoś rychło nastąpi.
Stany Stanami, ale mamy inną potęgę gospodarczą. Chiny próbują dogonić Amerykanów. Jak wygląda ten rynek, jak wygląda chiński indeks?
No widać, że inwestorzy przeprosili się mocno z chińskim rynkiem, bo przecież wzrost tego głównego indeksu chińskiego to już jest około trzydzieści procent w tym roku.
Widać, że zmienia się trochę percepcja inwestorów. Powoli zaczynają myśleć o tym, że Chiny zmienią się jako gospodarka z tej nastawionej wcześniej na eksport, z takiej bardziej, na taką bardziej dojrzałą, z rynkiem wewnętrznym, nastawioną na konsumpcję. Oczywiście też pompowaną konsumpcję kredytem również, no i również też inwestycje pompowane kredytem hipotecznym, ale jednakże ta gospodarka się będzie zmieniać. To jest oczywiście bardzo długi proces, ale on, ale on będzie postępował i to inwestorom się podoba, bo ta klasa średnia będzie rosła. Natomiast do tego historycznego szczytu na chińskiej giełdzie jest bardzo jeszcze daleko. Bo od, od dzisiaj, żeby osiągnąć ten szczyt sprzed y, chyba dziesięciu albo dwunastu lat, to indeksy musiałyby wzrosnąć jeszcze o sto procent.
Na szczyty będzie się wspinał Uber. No tutaj już przechodzimy do ciekawego I P O, a tego Ubera to można porównywać ze spółką konkurencyjną z tej samej branży, ze spółką Lyft.
No, faktycznie na to pozostaje porównywać z Lyftem, natomiast tutaj jest duża różnica, bo Uber ma przychody prawie sześć razy takie, takie jak Lyft, ponad jedenaście miliardów dolarów, a przy stratach dwóch miliardów dolarów Lyft traci chyba dziewięćset milionów przy przychodach ponad dwa miliardy. No to są trudne, te inwestycje w te amerykańskie spółki tego typu są bardzo trudne, bo one przynoszą straty przez długi, długi czas, akcje często rosną. Jak tutaj się zachować? Ale tak samo było z Spotify, z Twitterem, no, z Teslą. To są trudne zagadnienia dla, dla inwestorów, ale ci, którzy w takiej emisji zamkniętej uczestniczyli w zeszłym roku, jeżeli chodzi o Ubera, no to jeżeli Uber wszedłby na giełdę z kapitalizacją sto dwadzieścia miliardów dolarów, to oni by już zarobili na tym sto procent. No tutaj dla inwestorów, którzy by chcieli pospekulować w momencie, gdy ten Uber wejdzie na naszą giełdę, no to szykuje się, kolokwialnie mówiąc, ostra jazda, ale muszą być nastawieni na, na dużą zmienność, potencjalnie duże zyski, potencjalnie duże straty.
To teraz wątek polityczno-gospodarczy. Zaglądamy do kalendarza. Co będzie trzydziestego pierwszego października tego roku? Będzie Halloween, to na pewno. A, a czy będzie Brexit? Nie wszyscy są pewni, chociaż wyznaczono właśnie wczoraj tę taką kolejną graniczną datę.
Rzeczywiście wydaje się, że w to Halloween temat Brexitu w dalszym ciągu może straszyć, ale mm, trzeba pamiętać o tym, że ta kompromisowa data ustalona to jest data finalna. Być może i z pewnością Theresa May będzie dążyła do tego, żeby nieco wcześniej opuścić Unię Europejską, żeby nie uczestniczyć w wyborach, bo za wszelką cenę.
Ona mówi, powinniśmy wyjść do pierwszego czerwca, wtedy rzeczywiście nie będziemy się pchać z naszymi posłami do Parlamentu Europejskiego.
Tak, oni chcą uniknąć wyborów za wszelką cenę, dlatego to, że temat teoretycznie się wczoraj zakończył, nie oznacza, że nie będzie spekulacji w najbliższych tygodniach, miesiącach. No, ta wczorajsza decyzja na dobrą sprawę jakoś nie zaważyła ani na funcie, ani na F T S E sto, czy głównym brytyjskim indeksie. Więc no, tutaj mogą być jedynie spekulacje w kolejnych miesiącach.
Przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk, no, takie widać jest jego marzenie. W ogóle chciałby, żeby ten Brexit się rozszedł po kościach, żeby te najbliższe sześć siedem miesięcy to był czas, kiedy to się wszystko rozmydli i, i, i zniknie ten temat.
No i najlepiej jeszcze w, w trakcie jego kadencji, bo wtedy byłoby mu to zapisane, a to są, to są ważne, ważne sytuacje. Ja się tylko zastanawiam, jak to teraz ma wyglądać. Mają być wybory e, europejskie, no również, również w Wielkiej Brytanii. E, I co teraz ci posłowie, którzy w pięćdziesięciu przynajmniej procentach z Wielkiej Brytanii będą przeciwni Unii Europejskiej, wchodzą do parlamentu i tam mają decydować o sprawach ważnych dla Unii, no poplątanie, no więc
No ale my mamy europosła Janusza Korwin-Mikkego, chociaż chyba zrzekł się mandatu, który powiedział, wchodzę do, do struktur Unii Europejskiej, żeby rozsadzić je od środka, więc to, to, to nie ma...
no to może, może to będzie ta logika.
Zostajemy jeszcze przy tym funcie, przy giełdzie londyńskiej, przy F T S E. Tutaj po wczorajszych politycznych decyzjach w Brukseli żadnego wstrząsu nie było, w zasadzie prawie nic się nie wydarzyło, no ale może po prostu dlatego, że rynki chyba z góry zakładały, że scenariusz taki, że jutro, dwunastego kwietnia, będzie chaotyczny Brexit, jest niemożliwy.
Rzeczywiście to praktycznie było wykluczone przez większość uczestników rynków. Nikt się nie spodziewał, że faktycznie nastąpi to w ciągu tych dwóch dni od, od wczoraj. Wcześniej, kiedy cała kwestia Brexitu się dopiero rodziła, no sporo funt na tym stracił. Tutaj spadki były również względem polskiego złotego. F T S E sto jako ten indeks, który był na pierwszym froncie, przede wszystkim spółki z sektora bankowego. Przecież nie było wiadomo, jak zostanie rozwiązana, w dalszym ciągu nie wiadomo, jak zostanie rozwiązana sprawa przepływów kapitałowych, w jaki sposób te spółki będą mogły funkcjonować w Unii Europejskiej, która dla centrum finansowego, jakim jest Londyn, jest bardzo ważna. Także no to, to wszystko się rozstrzyga, no i inwestorzy dawali upust, wyprzedając te spółki w poprzednich miesiącach.
Za chwilę w drugiej części naszego programu będziemy więcej mówili o rynku polskim, ale w tej pierwszej części jeszcze skończmy takim polskim akcentem. Nasza waluta, złoty, jak w tej chwili wygląda i jak bardzo jest uzależniona od tego, co się dzieje na tej głównej parze walutowej euro-dolar.
Już od dłuższego czasu w zasadzie polski złoty, ale nawet nie tylko polski złoty, bo mówiąc o polskim złotym musimy patrzeć przez pryzmat walut rynków wschodzących, gdzie złoty jest jedynie jakiś ma swój udział w tym wszystkim. Dlatego nie tyle mają wpływ lokalne nasze sprawy, nasze dość dobre dane makroekonomiczne, które ostatnio były publikowane, ale przede wszystkim to, co się dzieje na eurodolarze, a tutaj wpływ ma polityka monetarna i oczekiwania względem kontynuacji tej polityki w Stanach Zjednoczonych, co zostało w zasadzie już całkowicie, można powiedzieć, zaprzepaszczone. Tak? Jeszcze trzy miesiące temu, dwa miesiące temu nikt nie oczekiwałby, że mogą się pojawić, w ogóle może się pojawić temat obniżki stóp procentowych. Raczej spekulowano, ile będzie podwyżek w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym. No w tym momencie, po wczorajszych minutkach, czyli publikacji protokołu z ostatniego posiedzenia Fed, no widać, że nawet się pojawiają sygnały takie bardzo gołębie, czyli o tym, że można by obniżać stopy procentowe. Również w Unii Europejskiej mamy Mario Draghiego, który w bardzo gołębi sposób się wypowiadał o przyszłości polityki monetarnej.
No bo widzi, że sytuacja gospodarcza w strefie euro pogarsza się.
Tak, kolejna runda długoterminowych pożyczek T L T R O ma być uruchamiana. Póki co nie ma szczegółów. Też w związku z ostatnim posiedzeniem Europejskiego Banku Centralnego były pewne nadzieje, oczekiwania, że jakieś szczegóły się pojawią. No Mario Draghi w taki klasyczny dla siebie sposób przemilczał datę, wspominając jedynie oczywiście o tym, że jest zaniepokojony sytuacją gospodarczą w Unii Europejskiej i globalną recesją, że tutaj to widmo w dalszym ciągu jest. No i to są te tematy, które na pewno będą uderzały waluty rynków wschodzących. Jeżeli będzie niepokój, jeżeli będzie awersja do ryzyka, no to polskim złotym może na tym tracić. Póki co sytuacja jest stabilna.
Ja bym, ja bym jeszcze dodał, że warto po, pod kątem złotego analizować indeks złotego, nie poszczególne pary. Ten indeks, czyli taki koszyk do, do, do różnych walut obcych, wygląda całkiem nieźle. Udało się ten, to dno z lutego wybronić i teraz jest odbicie. Jest dość bezpiecznie jest w tym momencie.
Za kilkadziesiąt sekund druga część programu Artyści Rynków. Tam rzeczywiście więcej będziemy mówili o polskim rynku kapitałowym, o tym, czy jest w ogóle moda na inwestowanie na tym rynku.
Jacek Brzeski, Polsat News. Zaczynamy drugą część Artystów Rynku, Rynków i przypominam I Love Trading. A przypominam też, że gośćmi są Maciej Leściorz i Łukasz Wardyn, C M C Markets. To teraz druga część, bardziej krajowa niż światowa. No i pierwsze pytanie, czy w Polsce będzie moda na inwestowanie na rynkach kapitałowych? Niektórzy złośliwie odpowiadają, już była. To się skończyło.
No była, była faktycznie, kurczę, bardzo na to liczymy, że, że ta sytuacja wróci, ale, ale niestety trend jest wyraźnie, trend jest wyraźnie odwrotny. E, przecież polska giełda była znana z tego, że właśnie to była mekka inwestorów indywidualnych i to dotyczyło rynków akcji, to dotyczyło kontraktów terminowych. E, na żadnej giełdzie, e, i to, i to również wśród tych innych giełd bardziej rozwiniętych, zagranicznych, zachodnich w Europie, no nie było takiego dużego udziału na kontraktach terminowych inwestorów indywidualnych. Teraz tego nie ma i faktycznie nie ma tej mody na inwestowanie. Można zobaczyć, a gotówka jest na rynku, bo przecież są te inwestycje inwestorów indywidualnych w mieszkania na wynajem czysto, czysto inwestycyjnie, plus też czysto spekulacyjnie, a na naszej giełdzie tego nie widać, więc, więc jest ten odwrót, co może spowodować, że wrócą inwestorzy. Według mnie tylko i wyłącznie poważna hossa.
No, słupki na wykresie pokazują, że ta, ta wielka hossa i ten wielki boom na inwestorów indywidualnych to był głównie w roku dwa tysiące dziesiątym. Tutaj mamy prawie pół miliona inwestujących. No, następne lata jednak słabsze.
Tak, no rzeczywiście taki trend się utrzymuje spadkowo od tego dwa tysiące dziesiątego roku. To był taki rok przełomowy nie tylko, bo tutaj mówimy o rynku kapitałowym, ale ja też bym zahaczył mimo wszystko o rynki alternatywne, o rynek Forex, o C F D. Mieliśmy przecież w zeszłym roku boom na kryptowaluty. Także nie można w pełni mówić, że nie ma absolutnie zainteresowania inwestowaniem. Jednak inwestorzy, drobni inwestorzy indywidualni w dalszym ciągu w jakiś sposób poszukują swojej drogi, poszukują możliwości inwestycyjnych.
Zresztą nawet tutaj patrząc na wyniki C M C Markets za pierwsze półrocze roku obrotowego dwa tysiące dziewiętnastego, mamy przyrost aktywnych klientów o trzydzieści cztery procent. To też jest pewnego rodzaju wskaźnik tego, że jest forma zainteresowania. Inwestorzy drobni nie uciekli całkowicie z rynku. Impreza się odbywała niedawno w Krakowie, Invest Cavs, też przyciągnęła kilka tysięcy osób zainteresowanych różnego rodzaju inwestycjami. Także myślę, że nie jest tak całkiem źle. Więc
A co do rynków C F D i Forex, no wiadomo, że w kapitalizmie, nawet w kapitalizmie, rynek musi mieć swoje ograniczenia. Mamy tutaj ograniczenia regulatora.
tak, jesteśmy w trakcie interwencji produktowej wprowadzonej przez europejskiego regulatora E S M E, więc to też rzeczywiście być może w pewien sposób wpłynęło na, na to, że część osób z mniejszym przede wszystkim kapitałem zrezygnowała z tego typu inwestycji, chociaż tak naprawdę, jeżeli sobie przeanalizujemy rachunki tych drobnych klientów, to wiele się dla nich nie zmieniło. Po prostu jest kwestia może dopasowania nieco swojej strategii. W dalszym ciągu można nawet często z większymi sukcesami działać na, na rynkach lewarowanych, na kontraktach C F D. No ale rzeczywiście są pewne ograniczenia wprowadzane, ma, ma to chronić inwestora i rzeczywiście my też obserwując widzimy, że, że jest tutaj przede wszystkim ochrona przed podmiotami działającymi może mniej etycznie, podmiotami nieregulowanymi w Unii Europejskiej. No, te firmy w pewien sposób tutaj straciły w tym momencie, myślę, rację bytu.
Nasza giełda papierów wartościowych, spółka akcyjna w Warszawie. Jako dziennikarz obserwuję i komentuję wydarzenia na tym rynku od, od, właściwie chyba od początku, czy prawie od początku. No i nie da się ukryć, że mamy dużo spółek, które z tego rynku odchodzą. dziesięć lat temu na przykład ruch był w drugą stronę, no ale mamy ten słupek inwestorów indywidualnych, którzy, którzy mniej więcej dziesięć lat temu, w dwa tysiące dziesiątym roku byli najbardziej aktywni.
No to wszystko pasuje, czyli nie ma, nie ma e, inwestorów indywidualnych, nie ma zastrzyku gotówki, mm, nie ma kapitału od inwestorów indywidualnych, ale też od inwestorów instytucjonalnych, który by mógł obejmować nowe emisje. W efekcie w dwa tysiące szesnastym roku to był pierwszy taki sygnał, pierwszy alarm, zrównała się ta liczba spółek wchodzących i wychodzących na giełdę, ale od tamtego czasu no to ten trend się tylko pogłębia. Był kiepski rok dwa tysiące siedemnasty, ostatni rok był wręcz fatalny i w tym roku znowu mamy, znowu mamy więc, więcej wyjść niż, niż nowych emisji. I no tutaj faktycznie można, można do dwa tysiące siódmego roku się cofnąć, gdzie mieliśmy osiemdziesiąt jeden emisji. Kiedy to powtórzymy? Tylko wtedy, gdy naprawdę wróci, wróci kapitał, bo No teraz nie jest, ten, ten rynek nowych emisji nie jest atrakcyjny ani dla inwestorów indywidualnych, ani dla spółek, które miały przyjść na ten rynek, bo nie dostaną e, takich wycen, które by ich zadowalały.
No ale skoro wracamy pamięcią do dwa tysiące siódmego roku, to latem dwa tysiące siódmego roku to, co dobre i wspaniałe i, i, i dające dużo pieniędzy dla wielu inwestorów się skończyło, no i wtedy się chyba właśnie sparzyli.
Tak, no zresztą no tutaj na pewno jest nadzieja w tym, że rynki mm, rozwinięte są już dość mocno przewartościowane, o czym mówiliśmy dzisiaj w pierwszej części programu. I tu jest nadzieja dla rynków wschodzących, jeżeli się pojawi ten kapitał również na rynku polskim, jak na innych rynkach wschodzących. Chociaż musimy pamiętać o tym, że warszawski parkiet już przez Russell został zakwalifikowany jako rynek rozwinięty. Także to też nam otwiera pewnego rodzaju możliwości. No ale jeżeli generalnie wróci ten kapitał na te rynki niedowartościowane, no to również pojawi się więcej emisji, także to, to będzie naturalna konsekwencja.
Ja bym też dodał, że sparzenie się inwestorów co jakiś czas to jest no, naturalny trend i tak będzie, i tak będzie zawsze, więc no, to jest wkalkulowane w, w ten rodzaj inwestycji.
A może, a może sparzonym inwestorom pomoże strategia rynku kapitałowego rządowa, chociaż kto ją czytał, to myślę ma dwa pytania. No dobrze, a co z podatkiem Belki? Jest utrzymywany? Nikt nie wspomina o jego znoszeniu, ograniczaniu, likwidowaniu. No i co z otwartymi funduszami emerytalnymi? Słyszymy o jakichś przymiarkach do zmiany, do reformy, do przesunięć, ale akurat w strategii rynku kapitałowego na ten temat nic, nic nie ma.
No rzeczywiście, jeżeli chodzi o strategię rynku kapitałowego, no przede wszystkim są oczekiwania podatkowe, ale nawet jeżeli tutaj nie zniesiemy całkowicie podatku Belki, bo to raczej chyba na to już w tym momencie nikt nie liczy, raczej, że zostanie ten podatek wyrównany z giełdami zachodnimi, z rynkami zachodnimi, gdzie, gdzie jest dużo niższe opodatkowanie od zysków kapitałowych niż w Polsce, gdzie przypomnijmy jest na poziomie dziewiętnaście procent. Także to są takie zachęty podatkowe, które mogą przyciągnąć inwestorów, którzy na tym rynku są, do zwiększenia swojej aktywności, być może tutaj do powrotu na polski rynek. Mówimy oczywiście o inwestorach indywidualnych, ale też trzeba by rozważyć, w jaki sposób przyciągnąć nowych uczestników na ten rynek. Więc tutaj na pewno potrzebna jest większa edukacja, wyższy poziom edukacji, bo tego w Polsce brakuje. Jeżeli patrzymy na rynki rozwinięte, rynek niemiecki, rynki azjatyckie, Japonię choćby, tam jest dużo większa świadomość inwestycyjna w społeczeństwie. Tego w Polsce póki co nie ma i myślę, że w tym kierunku powinno to się rozwijać.
Ja bym, ja bym jeszcze dodał, że ta strategia to zdecydowanie nie jest żadna rewolucja, ale to są, to są małe, istotne kroki, tak jak strategia, jak, jak, jak pracownicze plany kapitałowe, jak niższe opłaty funduszy inwestycyjnych. To są jakieś małe kroki, które Ich suma może kiedyś zadziałać, ale zadziała według mnie tylko wtedy, gdy najpierw na rynku będzie poważny ruch wzrostowy.
To byli artyści rynków Łukasz Wardyn, Maciej Leściorz, C M
Dziękuję.
Dziękuję.
C Markets. Spotkamy się za tydzień w czwartek. Myślę, że punktualnie o dwudziestej. Jacek Brzeski, Polsat News. I Love Trading. Do zobaczenia.